Dzień dobry, miał obiecany materiał o żwirkach kocich. Gdybyście oglądali ten film i temat byłby Wam doskonale znany lub nie chcielibyście słuchać mojej osoby, to zachęcam do wyciszenia, włączenia sobie muzyczki i ustawienia obrazu na przykład na telewizorze czy w komputerze, tudzież ewentualnie w telefonie. Patrzymy na kotki. Tutaj mamy kotki, od razu powiem, z miotu trochę osieroconego niestety po Mersim, która odeszła nam 13 marca. No i tutaj mamy też kitucha z prawej strony, to jest Nada po Fionce, która jest cały czas, wszystko jest w porządku, karmelci, a te cztery perpecie z lewej strony, już nawet bym powiedział takie dorosłe kituchy, prawie że dzieciaki łobuziaki, no to są kituchy, które urodziły się 18 stycznia. I tutaj chłopak, który trzyma właśnie, zobaczcie sobie, wróbelka, czyli Aladyn jeszcze nie jest zarezerwowany, czyli jest wolny. Jakby ktoś był chętny, to serdecznie zapraszam. No dobrze, no więc wracamy do tematu żwirków. Będziemy oglądać sobie kotki, ale będę mówić o żwirkach. Wcześniej pokazałem Wam na filmach te nasze kuwety i sposoby na nauczenie kota kuwetowania. Można to różnie nazywać, jak zwał, tak jak zwał. Natomiast już tego tematu nie będę poruszał, bo tam wspomniałem, trochę więcej powiedziałem na ten temat. Natomiast pytanie zasadnicze, takie należy sobie zadać, dlaczego zwierzak korzysta z kuwety? No bo tak stworzyła go natura. Akurat w przypadku kotów to jest taka fajna historia, że one zawsze jak załatwiają mokre, tudzież twarde sprawy, to starają się, proszę bardzo, od razu kryptoreklama, nic z tego nie mam, o tym też będę mówić. No więc robią dołek i zasypują. Czasem im się to udaje, czasem nie, ale tak bynajmniej w naturze jest. W naturze koty starają się to załatwiać w jakichś grządkach, w piasku. No ciężko im jest rozsypać, rozgarnąć trawę zarośniętą, więc jeśli nie ma takowej, no to robią to trudno niestety na trawie, gdzieś tam w jakichś krzakach. Pamiętajcie. Natomiast koty w hodowlach, no nie załatwiają się przecież na sowce, chyba że takie małe i się uczą kuwetowania, o czym mówiłem już wcześniej, bo to jest też bardzo ważne. I ten proces trochę trwa, bo kot musi się nauczyć, jak załatwiać swoje potrzeby. Oczywiście dużą rolą tutaj istotną dla kota, który uczy się kuwetowania, to jest ten wewnętrzny instynkt, ale też, o, bęc, wszystko w porządku? Wszystko w porządku, ja pomogę, ja pomogę. My tu gadu gadu, a proszę bardzo, kicia, czyli to jest chyba mrużka, tak? Tak. Aurola mrużka zeskoczyła, właściwie spadła z sowki i pobiegła do kuwetki, więc mamy przykład, one już się nauczyły tutaj w tej części.
Sobie załatwiają potrzeby, więc wracając do tematu, koty przede wszystkim instynktownie to robią, ale też podpatrują u dorosłych kotów, jak dorosłe koty załatwiają swoje potrzeby, no i uczą się tego. No ale ten proces przebiega kilkanaście tygodni, czasem z bólem dla hodowcy, no bo niestety my nie mamy jakichś wielkich apartamentów i oddzielnych pokoi, byłoby fajnie oczywiście, więc no tutaj poświęcamy niestety, normalnie jest to część taka gdzieś tam na pierwszym piętrze, specjalnie przygotowana. Cały czas jest to wieczne sprzątanie, o tym wielokrotnie mówiłem i pewnie wszyscy hodowcy o tym wiedzą. Natomiast tutaj podjęliśmy decyzję, o czym mówiłem, że kotki wracają, idą sobie, ja wezmę cię skarbie, o, poradziła sobie w takim razie ładnie. Tutaj wskoczyła, ciach, ciach, ciach i już jest tutaj. No więc kotki wróciły, właściwie zostały już na stałe na parterze. Tutaj są sowki dwie hodowlane. No i z różnych powodów, z wielkimi <laughs> bólami dla nas, czasem im się udaje trafić, czasem nie, załatwiają swoje potrzeby. Pomyślałem sobie, że to jest dobra okazja do poruszenia tematu żwirków, bo temat niby oczywisty, ale moje spostrzeżenia tutaj myślę, że dużo Wam pokażą, <laughs> jaka jest droga poprawna. No więc tak, zacznijmy od tego, jakie są rodzaje żwirków. Żwirki można by tak podzielić w sumie na trzy rodzaje. To są żwirki bentonitowe, żwirki silikonowe, one nazywane są właściwie silikatowe chyba, tak? No i żwirki drewniane, naturalne. Są jakieś jeszcze, nie wiem, już nie pamiętam, z jakichś dziwnych roślin też takowe przerabialiśmy. I to są takie trzy podstawowe żwirki, które są używane, rodzaje żwirków przez Was. I zacznijmy od tego żwirku pierwszego, czyli żwirku bentonitowego. Jest to najbardziej popularny żwirek i zwróćcie uwagę, że czasem też go można spotkać w takich marketach, właściwie tych dyskontach. Jest tani, strasznie tani. Fantastycznie można by powiedzieć, <laughs> za pierwszym razem chłonie wszystko, co tam się załatwi, szczególnie mokre. Szczególnie są to, jak kot zrobi mokre, czyli zrobi siusiu, to od razu to wszystko się pięknie wchłania. Niestety ten betonit ma taką straszną zaletę, że... Ojej, oj, sekundę, przepraszam, obserwuję, bo tutaj chyba coś się dzieje. Nie, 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 tam nie robimy, tu nie robimy, przepraszam bardzo. O właśnie, tutaj właśnie. I to są te sytuacje. O właśnie, nauka. Widzieliście? Poleciało. Proszę bardzo.
Całe życie. My tu gadki szmatki, a kotek zaczął... To właśnie wygląda. Przepraszam bardzo. Pomożemy. No właśnie, Tosia, przepraszam, stwierdziła, że sobie zrobi na sofce hodowlanej. Widać ślady. Oj, oj, oj. Wszystko do prania. Ale odważna dziewczyna. Tutaj trochę nakapane, to później posprzątam. Brawo ty. Gorąco się zrobiło. Bardzo gorąco. Wracamy do tematu żwirku, tam zaraz będziemy działać. No niestety, to są też realia hodowlane. Jeśli myślicie, że koty są słodkie, cudowne, piękne, pachnące, to wcale tak nie jest. No więc ten żwirek bentonitowy fajny jest, ale niestety po pewnym czasie, właściwie od razu po pierwszym użyciu robi się taki zbrylający się, nadaje się praktycznie od razu do wyrzucenia, bo on strasznie brudzący, jak kot łapką wejdzie, no to mogą być ślady. Osobiście tani produkt, ja przerabiałem wszystkie żwirki i w moim odczuciu jest to żwirek, który się w ogóle nie nadaje dla kotów. Być może jakieś preferencje, może są teraz lepsze żwirki. Też pamiętam kiedyś swego czasu taki film popełniłem, jak go odszukacie na Facebooku. Dostaliśmy jakąś taką partię w supercenie. To były żwirki betonitowe, zapachowe. Nie mogłem się do tego strasznie przyzwyczaić. Kotom się to no, podobało, no, ale chyba tylko dlatego, bo musiały się tam załatwić, nic więcej. Więc podsumowując, żwirki betonitowe, tanie, niestety po pierwszym użyciu taki żwirek jest bardzo chłonny, tutaj bym powiedział, że skuteczny, ale ten betonit staje się taki brudzący i kot może go roznosić. Ponadto najgorsze jest to, że taki betonit mógłby być przez kota czasem zjedzony, co oczywiście może skończyć się niestrawnością, więc nie jest to dobry pomysł. Ale oczywiście to jest wasza decyzja, być może u was się sprawdzi, my go nie stosujemy. Dokładnie. Przechodzimy do następnych żwirków. Też takowy mieliśmy, bo byłem bardzo ciekawy. To są żwirki silikonowe, właściwie to są żwirki silikatowe, bo tak to się mówi. Ten żel silikonowy to jest taka substancja, która pochłania wilgoć z powietrza. Bardzo często stosuje się go w takiej innej troszeczkę formie, w postaci takich torebeczek, które są wkładane do różnych przedmiotów elektronicznych, tudzież do butów. Ten silikat pochłania wilgoć, zapachy. No i tyle w temacie, tak?
Produkowane są różne te żwirki o różnych kształtach. One przypominają trochę taką, jakby to powiedzieć, z kształtem, albo są bardzo okrągłe, albo takie bardziej kanciate, trochę jak sól himalajska, czyli taka gruba, większa sól. Świetnie, bardzo świetnie absorbują. Ojoj, nie zakręciło się tu nic wokół szyi. Muszę uważać. Świetnie absorbują wodę, czyli absorbują, tak jak mówiłem, mocz. Działają trochę podobnie jak pielucha u niemowlaków, wchłaniając wszystko, co tam się stanie. Niestety też trzeba pamiętać o tym, że niektóre koty mogą sobie potraktować to jako ciekawostkę i próbować zjeść, co oczywiście na pewno nie będzie pożyteczne dla kota i może być szkodliwe, więc też trzeba uważać. Ale niektórzy lubią ten żwirek, także możecie przetestować żwirek. Następny żwirek, z którego my korzystamy, to jest, tak jak już widzicie tutaj cały czas gdzieś tam w tle, na drugim planie, to jest grupa żwirków drewnianych, tudzież ewentualnie żwirków naturalnych, biodegradowalnych, wykonanych z takich trocin drewnianych. Bardzo fajna rzecz, bo od razu powiem, że tego rodzaju żwirki, mimo że zaznaczę, że wszystkie żwirki nie powinno spuszczać się w toaletach, w blokach, jednak te w niewielkich ilościach, jak jeśli spuścicie, to się nic złego nie stanie, natomiast betonitowe na pewno mogą, jeśli tam mocno wpakujecie, to Wam mogą zatkać odpływ, więc tego bym nie praktykował. I tak samo w przypadku silikonowych czy tudzież silikatowych. Ale drewniane, jeśli tam po troszeczku wrzucicie, to się nic złego nie stanie, chociaż tak jak wiem, mając firmę eventową i kiedyś robiłem taką wielką kampanię dla łódzkich wodociągów z patyczkami, tam był też poruszany temat z patyczkami do uszu, tudzież ewentualnie pod paskami, taką akcję robiliśmy dla łódzkich wodociągów, pozdrawiam przy okazji Łódź. To też dostaliśmy taką informację, żeby nie wrzucać jakichkolwiek żwirków do toalety, no chyba to jest oczywiste, więc to zostawiam generalnie jako temat otwarty, róbcie to z głową, tak żeby nie robić szkód gdzieś tam później firmom zajmującym się oczyszczaniem waszych nieczystości spływających z toalety. Wracamy do tego żwirku drewnianego. Są, tak jak mówiłem, wykonywane żwirki z też, nie wiem, Boże, z czego tam ja kiedyś przerabiałem. Już nie pamiętam tych nazw, ale inaczej wyglądały. A, kukurydziany, tak, to był żwirek kukurydziany, pamiętam, kojarzę. Ładnie, strasznie pięknie, ładnie pachniał, ale trochę gorzej wchłaniał. Taka ciekawostka. Natomiast no, żwirki drewniane, czyli te z trocin drewnianych, niewątpliwie w moim odczuciu dyskredytują wszystkie pozostałe. To jest, powtarzam, moje subiektywne odczucie, tak?
No i przede wszystkim niewątpliwym produktem tych żwirków jest to, że są ekologiczne. Co to oznacza ekologiczne? Czyli produkowane są przede wszystkim z naturalnych materiałów. No i też bardzo, bardzo fajne to, że mogą być utylizowane w sposób też ekologiczny. W jaki sposób? No oczywiście poza tym, że nie wyrzucamy do toalety, ale jak wyrzucimy, to się też krzywda nie stanie. Pamiętajcie, że warto mieć przygotowane torebki, torebeczki, wrzucać je do kosza w odpowiedniej segregacji. Natomiast jeśli macie działkę, to też się nic nie stanie, jak taki żwirek rozsypiecie w takich miejscach, które nie będą nikomu przeszkadzały, ani wam, ani sąsiadom, i on się rozłoży razem z tymi nieczystościami. To jest też bardzo fajne. Ponadto <laughs> może to się trochę wam wyda dziwne, ale jak macie kominek, to możecie to wrzucić do kominka i się spali. <laughs> Tylko musi być mocno rozpalone i pójdzie z dymem, nie będzie absolutnie niczego, żadnego śladu. To jako taka ciekawostka. Czasem to stosujemy, jak jest zima i mamy napalone i mamy jakieś torebeczki, to idzie to z dymem i nie ma. Fajny patent, no ale wiadomo, w bloku nie każdy ma kominek. Dokładnie. Żwirki drewniane, różne rodzaje. Niewątpliwie tutaj cały czas pokazuję w tle, o tak to się nazywa. W moim odczuciu ten żwirek, jeszcze raz użyję tego słowa, dyskredytuje pozostałe żwirki drewniane, chociaż może za małe mam doświadczenie w innych żwirkach, przepraszam bardzo, bo mi tutaj lata del Verano weszła i trochę mi przeszkadza. Natomiast ten żwirek bardzo ładnie pachnie, sypie się tak jak każdy żwirek, pamiętajcie, nie ma żwirków idealnych. Zawsze, czy to będzie bentonitowy, który będzie się pylił jeszcze oprócz tego, czy silikonowy, który wydaje się, że jest bardzo czysty, też będzie się sypał i wszędzie wchodził. Drewniane żwirki też są noszone na łapkach i tutaj ja co pewien czas tą sowkę, że tak powiem, ogarniam, bo też jest, po prostu się do łapek przykleja. Co jeszcze mogę ciekawego powiedzieć? Przede wszystkim cena. Tak jak mówiłem, żwirki betonitowe, zazwyczaj najtańsze, silikonowe, różnie to bywa, czasem droższe, czasem tańsze. Żwirki drewniane w moim przeliczeniu, tak jak ja kupuję, wychodzą najoptymalniej, znaczy, przepraszam, nie ma takiego słowa, wychodzą w optymalnej cenie. No i kluczowe jest to, gdzie te żwirki dla kotów kupujecie. Na przykładzie żwirka Cats Best Original, bo tak się nazywa ten żwirek dedykowany dla kotów. My zakupiliśmy ostatnio, zawsze kupujemy większe ilości, ale to nie ma znaczenia, ponieważ paczka i tak przychodzi bezpłatnie od jakiejś tam symbolicznej sumy. Czyli taki worek, który tu widzicie, ma 17,2 kg, tudzież ewentualnie jest to 40 litrów w przeliczeniu i taki żwirek kosztuje akurat w Zooplusie 100, niecałe 102 zł. Natomiast w naszym ulubionym sklepie, który tutaj mamy, że tak powiem, pod nosem, czyli w Zooplusie, ZooExpress.pl, przepraszam, Zoo Express, ten żwirek niestety wyjątkowo kosztuje trochę drożej, bo 149 zł, natomiast inne produkty są w porównywalnej cenie lub też w bardzo dobrej cenie w stosunku do przede wszystkim sklepów stacjonarnych. Też polecam te dwa sklepy, czyli zooplus.pl, bodajże sklep z kapitałem chyba niemieckim, największy bodajże sklep chyba w Europie. No i tutaj nasz lokalny sklep internetowy zooexpress.pl, sponsor też naszych wyprawek swego czasu. Zobaczymy, jak w tym roku będzie. Jeśli ktoś ogląda ze sklepu Zoo Express, to polecam i przypominam się z wyprawkami. Na pewno się odezwę do Was. Ten żwirek kosztuje 149 zł, czyli trochę drożej, ale za to inne produkty są też w dobrej cenie. No i można odebrać na miejscu lub też są rozwożone przez kurierów tutaj lokalnie. Sprawdziłem sobie cenę tego żwirka, przypomnę, Cats Best Original. Cats Best Original. I na przykład w sklepie, bo tu mam na osiedlu, na Osowej, Gdańsk-Osowa, dwa sklepy Zoo Karina przy Czerwonej Torebce. Tam bynajmniej w sklepie internetowym, nie wiem jak rzeczywiście stacjonarnie to wygląda, to cena w Zoo Karinie za 20 litrów tego żwirku, czyli połowę tego opakowania kosztowała 96,49 groszy, 47 groszy, tak? 47 zł. Czyli można by powiedzieć, że taki żwirek by kosztował 200 zł w Zookarinie. Strasznie drogo, ale ja rozumiem, że są koszty wynikające z wynajęcia sklepu, powierzchni sklepowej, pracowników i tym podobnych spraw. Więc no, w sytuacji ekstremalnej, kiedy potrzeba, no to kupujemy w sklepie stacjonarnym. Jest to absolutnie zrozumiałe. Z tych cen trzeba pokryć z marży, trzeba pokryć koszty sklepu stacjonarnego. Na pewno łatwiej to jest w sklepie stacjonarnym. O, tak przy okazji chciałem pokazać tutaj Lata del Verano. Lata del Verano takie ma imię, czyli puszka słońca. Próbuję gdzieś tutaj, czuję ten zapach, ja zaraz to później wytrę, żeby one tego nie roznosiły, ale próbuję łapką gdzieś to zasypać. O, tak trochę niefortunnie. Ja pozwolę sobie, o, kotka już sobie wskoczyła, więc święty spokój. Wracając do ceny żwirków, w innym sklepie, który też mamy tutaj świeżo otwartym w centrum handlowym Osowa, popularny chyba sklep w tej części Polski, nie wiem czy na południu, Maxi Zoo. Ta cena tego żwirku, <laughs> jak to się odmienia? Żwirek.
Dokładnie w takim samym opakowaniu 40 litrów, czyli 17,2 kg, kosztuje 102 zł. Nie wiem, jak to w sklepie stacjonarnym, bynajmniej taka cena jest na stronie internetowej. Jeśli tak, to rzeczywiście to jest bardzo dobra cena. I pamiętajcie o tym, żeby jak kupujecie żwirki, żeby kupować trochę więcej tego żwirku. Jak się będzie zużywał, to będziecie nie musieli co chwilę biegać do sklepu, tudzież zamawiać i bać się, że Wam zabraknie Wam żwirku. Podsumowując naszą dyskusję dość taką przydługą, jeśli ktoś ogląda to 16 minut, tak jak mówiłem, może patrzeć sobie na kotki. Żwirki bentonitowe, tanie, zapachowe, brylące się, dobrze absorbujące nieczystości, ale też pylące się i tak dalej. Żwirki silikonowe, troszkę droższe, też skuteczne, kwestia gustu. No i żwirki drewniane, naturalne, tak jak mówiłem, najlepsza moim zdaniem alternatywa dla potrzeb kocich. Jeśli macie jakieś uwagi odnośnie tego filmu, chcielibyście się podzielić jakimiś sugestiami, to prosiłbym, żebyście umieścili swoje wpisy na Facebooku. Tam jest najwygodniej. Na YouTubie wyłączyłem możliwość komentowania nie dlatego, że boję się, żebyście Państwo nie komentowali czegokolwiek, tylko dlatego, ponieważ musiałem zaznaczyć opcję, że filmy są dla dzieci i w tym momencie YouTube automatycznie, jeśli filmy są dla dzieci, wyłącza możliwość komentowania filmów. Także to nie jest jakieś moje ograniczenie, żeby tutaj robić cenzurę, wprowadzać, tylko z racji tego, że filmy dedykowane są dla dzieci, zaznaczone są, że mogą oglądać je dzieci na jakichś specjalnych aplikacjach, tak jak na przykład Pola to robi na swojej jakiejś specjalnej aplikacji YouTube Kids, to tudzież ewentualnie na normalnych odtwarzaczach w komputerze, w telewizorze, to takich filmów dla dzieci nie można komentować. Tak sobie to YouTube wymyślił i uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. Także wszelkie Wasze sugestie, uwagi, doświadczenia odnośnie żwirków z wielką przyjemnością przeczytam na naszym Facebooku i myślę, że także wiele osób, które oglądają ten film i miały teraz w głowie trochę galimatias, jaki żwirek wybrać, czym on się różnią, to zapraszam tam. Uzupełnijcie sobie wiedzę w postaci komentarzy, sugestii. Myślę, że to też dużo wniesie. Serdecznie Was pozdrawiam. Strasznie ze mnie duży gaduła, wielki gaduła, to pewnie zauważyliście, ale tak jak powiedziałem, zawsze można mnie wyłączyć, włączyć sobie muzyczkę i oglądać filmy. Jeszcze tylko chciałem pokazać, że tam przed chwilą Aladyn, który jest wolny, polował na co to tego zielonego potwora. Co to jest? Co to jest? ¿Qué es esto? No comprendo esto. A, dragon. Mały dragon chyba to jest, mały smok. No dobra, także z widoczkiem proszę bardzo pożegnalnym na Aladynka. Kłaniam się serdecznie i miałki, miałki. Miał, miał.